Gruba Kaśka ma 49 metrów wysokości i jest rzeczywiście dość gruba. Ma blisko 44 metry obwodu w pasie. Z praskim brzegiem łączy ją ponad 300-metrowy tunel pod dnem rzeki. 50 lat temu, we wrześniu 1964 roku, z tej największej w Europie studni infiltracyjnej stojącej w nurcie rzeki popłynęła po raz pierwszy woda dla Warszawy. Jubileusz opijano filtrowaną wodą. Był też urodzinowy tort. Stacja pobiera wodę drenami spod dna. Zanim dotrze ona do odbiorców, przechodzi wiele etapów filtrowania. Te symbole na szczęście już nigdy nie wrócą, ale warto pamiętać o tym, co działo się w Alei Szucha w czasie hitlerowskiej okupacji. Podczas Dni Pamięci Pawiaka, obchodzonych już od kilkunastu lat, w Alei Szucha 25, obecnym Mauzoleum Walki i Męczeństwa, przygotowano cykl prezentacji historyczno-edukacyjnych. Przedstawiono dzieje katowni w programie Lepiej umrzeć niż zdradzić sprawę. Nie tylko młodym widzom z gimnazjów czy liceów trudno było uwierzyć w to, co można było tu zobaczyć. Podczas okupacji na Pawiak trafiło 100 tysięcy osób, 37 tysięcy zamordowano, a 60 tysięcy wywieziono do obozów koncentracyjnych. W Ogrodzie Saskim po raz kolejny obchodzono Międzynarodowy Dzień Osób Starszych. Piknik zorganizowało Stowarzyszenie Mali Bracia Ubogich. Działo się wiele. Oprócz wszelkiego rodzaju poradnictwa i warsztatów tematycznych były gry i zabawy. Tłumnie uczestniczono w zajęciach tai chi, grze w bule czy w krykieta. A dyskoteka prowadzona przez słynną DJ-kę Wikę rozruszała wszystkich. Dzień osób starszych zdecydowanie przetańczono.
To oni. To tato i mama.
Teatr Nowy przygotował spektakl dla dzieci Elementarz oparty na słynnej książce Mariana Falskiego. Artyści wprowadzają widzów w świat mowy i pisma, zabierają dzieci w podróż z pokoju Ali i Asa w świat, a nawet w kosmos.
Premiera zainaugurowała działalność Świetlicy Teatru, interdyscyplinarnego projektu, w którym mogą brać udział dzieci od pierwszego roku życia. Latawce. Jako pierwsze statki latające cięższe od powietrza realizowały odwieczne marzenie człowieka, żeby dorównać ptakom. Ponoć już 2000 lat temu w Chinach unosili się na nich co odważniejsi dowódcy wojskowi. Na bemowskim lotnisku pod patronatem burmistrza dzielnicy odbyły się 18. Mistrzostwa Warszawy Młodzików w konkurencji latawców płaskich i skrzynkowych. Niektórzy zawodnicy byli naprawdę bardzo młodzi. Latawce latały wysoko i wspaniale prezentowały się na niebie.
www.um.warszawa.pl.